Witam Was w kolejnym odcinku z wbijania 1100. Jakbyśmy wbili 1100, to może zrobimy serię wbijamy 1200 albo Champion 2. Zobaczymy. Zostawcie suba i łapkę w górę, a ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania.
Dobra.
Dobra. Widzowie, jesteśmy już w pierwszej gierce, także zaczynamy. Sfejkowali.
Nice. Ja mu to zostawię.
Nie wziąłem sety.
O ja pierdzielę.
O kurde. Nie mam boosta.
O Boże.
Będzie tu seta? Mam. Mam setę, jak coś, jestem def.
Uważaj ogólnie.
Na luzie.
Dawaj, dawaj.
Nie podał. Nad nim. O kurde. I zero boosta.
O kurde.
Nie strzeli.
Dam na podanie, sorry. O Boże, oni...
Na luzie. Zero boosta mam.
O nie. Idź jeszcze wybić.
Wywalam.
Plecy.
Nice. Up. Jestem mid. Dobra.
Mam bumpa.
Mam setę.
Dobra.
Dobrze?
Nice, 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 nice. Kurde, nie.
A sfejkuję go.
Nice.
Dobra, nie wezmę. O kurde. Sorry. Nice.
Nie.
Oni się ten wywalili.
Oni są mega dobrzy, tylko trzeba.
No, no, no. Uważaj, plecy.
O nie. Właśnie się przestraszyłem go, ale dobra, no to.
Ajajaj.
O kurde, ale no. Myślałem.
Ja mam setę. O! Jestem! Spróbuj podać. O.
O Boże. Się wywaliłem. Sorry. No nie, boosta mi nie zmieniłem.
Nice.
Dobra, nad nim.
Dawaj. Nice! Nice!
Ile to? Ale maski.
Jaka brama, chłopie. To było dobre.
No gościu.
Dobra.
Maski.
Mamy pierwszą bramkę, widzowie.
Dobra. <clears throat> Zostawię mu to. Dobra. Masz. Cofnij się do to Ostrej.
Nice, poleciał. Zabrał mi setę. Dobra, mam już.
Pasuję.
O fuck.
Kuźwa.
1v1 mam. Wywalił się.
Dawaj, dawaj.
Będzie miał. Stanę backboard. A, piesa.
Dobra.
Dobra, wywalił się, masz. Bumpa dostałem.
Kurwa.
Kurde, dobra.
Dobra.
Luz. Niestety widzowie strzelili na bramkę, ale i tak jest remis, a nie przegrywam.
Pilnować.
Spróbuję. Gol, dobra.
Nice. Nice, let's go.
Dobra. Mamy kolejną bramkę, także odbijamy się od dna. Jest 2-1. Próbujemy. Masz.
Spróbuję slowa zagrać, zobaczymy, jak zareaguje na
Dobrze, dobrze, dobrze. Mam setę. Ja stanę ścianka. Wyjumpuję.
Akurat slow na niektórych jest mega OP. Bo niektórzy po prostu nie umieją tego scounterować.
Co?
O!
Co się stało?
Sorry. Nie, nie, ja to wbiłem.
Dobra, luz. Nie, bo mnie zlagowało tam.
Kurde.
Niestety padł on goal, ale dobra. Jest 2-2. Zremisowali.
Nie no.
Ja jumpuję. Pump, masz. Leć, ja wracam def. Jestem def. Nice try. Weź se. Dobra, nice. Wywalam to. Po prostu. Dobra, jeszcze spróbuję coś.
Nice.
Bumpa dostałem.
Kurde.
A, 50.
Dobra.
Mam setę. Ja się wracam. Nice.
Dobra.
Ja trochę ryzykownie tak poleciałem. Mam setę.
Masz to? Solo. Nice try. Zaczekam.
Zabrał mi setę. Up. Nie mam boosta. Nie biorę, nie wezmę. Wracaj, bo ja mogę mieć przypał. Nice, nice. Dobra. Mam setę.
O kurno.
Podanie.
Ojej, nie.
Ajajaj. Nice try.
Brawo.
Jest!
Brawo.
Widzowie! Wychodzimy na prowadzenie.
Fake. Bumpnąłem go jak coś.
Dobra, ja zostanę.
Do góry. Up. Wywalił się. Ja prejumpuję go.
Nice.
Nice try. Fakenę?
Zostaw.
Nice!
Co jest grane?
Widzowie, jaka bramka.
No tak.
Dobra, wywalił się. Ja mam setę z mida, zabrałeś mu. Ajajaj.
Znaczy. Na razie.
Tylko żeby... A nie, raczej nie. Nice, dobra.
No dobra.
Winek. Widzowie, pierwsza gra, pierwszy winek. Także...
Dobra, GG.
Mamy pierwszą grę, pierwszy winek, także widzimy się już w kolejnej grze o awans i w tej grze będziecie słyszeć dramatyczną muzyczkę. Widzowie, jesteśmy już w gierce o awans, teraz prawdopodobnie wam leci dramatyczna muzyczka, także ja już nie gadam i się skupiam.
Dwa czempiony. Znaczy gadamy, bo komsy, ale dobra.
No tak, ale... Bump, demo.
Zostawię.
Spróbuję wziąć. O kurde, ty, bo ja zawsze ci wyskoczyłem. O, bumpa dostałem. Mam setę. Jestem na luzie.
I słabiej mnie będzie słyszał, dobra?
Dobra. A, dobra.
Okej, dobra. Słyszysz mnie dobrze?
No, no, no.
Dobra. Dobra, teraz się skupiam dopiero.
Widzowie, niestety pierwszą bramkę straciliśmy, ale to nieistotne, bo teraz odpalamy racę i próbujemy wygrać mecz. Dobra. Masz? Nice. Spróbuj.
Dobra.
Dobra. Jestem za tobą. Dobra, na luzie. Na luzie.
Trafiłem.
Zostaw.
Ale fake.
Spróbuję. Zostawiam to. Jedzie. Dobra. Ja wrócę się. 30 boosta.
Kuźwa. Okej.
Otin?
Dobra.
Chciałem tym pincha. Ja go fejkuję jak coś. Ja nie będę wleciał za tobą. Dobra. Uważaj tylko. Jeden za mną jest. Jedzie.
Kuźwa.
Dobra, na luzie. Nie będę pre-jumpował go, żeby... O fuck. Dobra. Nice. Open.
Mamy. Let's go.
Mamy.
Brawo.
Widzowie, zremisowaliśmy. Także teraz próbujemy wyjść na prowadzenie.
Czempiony, więc trzeba bardzo uważać.
Fejkuj.
Tak. O kurde.
Bumpnąłem go.
Z takim netem to ja nic nie zrobię.
Na luzie. <gasps> Nie!
Dobra.
Ja jestem w bramce. Dobra.
Dobra. Let's go! Ja.
Bumpnąłem go.
Jest CP.
Wziąłem. Nice. Jedzie drugi. Dobrze.
Jaki? Lecisz. O kurwa.
Nie zrobię nic z tego. Źle przyjąłem. Mam setę. Zostawiam ci. Weź to.
Hitnę to tak.
Lecę. Nie!
Kurde, myślałem... Oj, sorki.
Na luzie, na luzie.
Dobra.
Będziesz, będziesz, będziesz. 50 boosta. Biorę setę.
Dobra. Próbuję demować. Kurna.
Wezmę corner nasz.
Wybrałem corner mida.
Nice.
Dobra. Biorę corner. Uważaj.
No spokojnie.
Co? Nie masz pleców. Brawo.
Nie mam boosta. Dobra, wziąłem setę, wziąłem setę.
Ja to.
Wchodzę. Bump. Nice. Zero boosta mam. Zbieram mini. Jedzie. Biorę corner nasz. Ja jestem. Na luzie jestem.
Lodówka?
On to będzie brał. Uważaj. Nie.
Kurwa.
Jedź. Nie jedzie. Zabrałem mu setę.
Uważaj. Znaczy nie uważaj, Boże, jak co ja gadam.
Na luzie, na luzie.
Uważaj. Dobra.
Nie ma.
Nie. Nice, widzowie!
Jest, mamy, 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 let's go!
Mamy prowadzenie.
Udało się.
2-1, 33 sekundy do końca. Udało się wyjść na prowadzenie.
W ogóle to jest twoja gra o top 100.
No wiem.
W sensie top.
Top 100?
Dwa, dwa! Nie, no nie chcę mi się gadać.
1100.
No. Top 1000.
Zostaw.
Ja pierdzielę.
Widzowie! Jaka nie będę mówił, bo nie chcę nic. Ale ładny strzał, no. I prawdopodobnie mamy 1100.
Tylko dobre kiko. To jest...
Okej. Mam setę.
Może być. Podaj.
O, sorry. Up. Mamy, widzowie.
Jest win.
Koniec! Mamy.
Let's go!
Mamy, także udało się wbić
Udało się. Ja mam dywizję 2, a ty masz 1100.
1100. Także piszcie w komentarzu, czy chcecie serię do 1200.
Ej, czy oni nie spadli?
Co?
Czy oni nie spadli z czempiona? Bo oni mają teraz pod diamenta 3. Oni chyba spadli z...
No to pewnie spadli, no.
Ja pierdzielę.
Dobrze, widzowie, piszcie w komentarzu, czy chcecie serię do 1200. Ja będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że się wam podobało, także cześć!